Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Jesień w ogrodzie. Połowa października. Wszystko już nabiera barw. Drzewa coraz piękniejsze. No i co tu się wydarzyło w ostatnim czasie? Zostały zrobione nowe dwa zagony truskawek. Już w tych nowych podwyższanych zagonach, które były rozsadzone z tych no poprzednich, które już będą miały trzeci sezon, więc w przyszłym roku już będą te stare zagony truskawek zlikwidowane. A co mamy tu? A tu mamy poplon, który został wysiany szesnaście dni temu. Jest to gorczyca. Malutkie nasionka. I tam, gdzie wszystko już zostało wydobyte z grządek i schowane do piwniczki, i na tamtych jeszcze dalej były już posiane ziarnka gorczycy jako poplon, które tak późno jak się da zostaną tylko u góry ścięte bez przekopania i położone z góry, wyściółkowane tym, co zostanie ścięte, i przysypane będzie to już tą ostateczną ziemią z worków. Mamy bardzo dużo, kilka drzew jarzębiny i to na pewno zaprosi do nas, jak już będzie zimno, wiele, wiele ptaków, które tu przylecą na śniadanie, na obiad i na kolację. W ubiegłym roku też tak było i to wszystko po czasie ptaki wydziobały. Kolory rzeczywiście inne. Wszystko się już robi piękne. Jeszcze listki na brzozach dużo jest zielonych, więc jeszcze nie jest tak późno i to mnie cieszy, bo tak mnie to oby jeszcze nie było zbyt późno. Kury wyjadają cukinie, dynie, pszenicę i mają się dobrze. Ściółka jest z konopi, tak jak już kiedyś. Rambo, cichutko. Cichutko, kogutku, nie denerwuj się.
Ale zobaczcie tu. Zobaczcie tu. czternastego października. Wiszą jeszcze papryki. Przeróżne. Tam na końcu są jeszcze ostre. Ale zobaczcie tu. Połowa października. I ktoś się ze mnie śmiał w tamtym roku, jak to w listopadzie pomidory. A one tu sobie spokojnie w tej małej szklarence do, dojrzeją. Jak nie dojrzeją tu, to dojrzeją już zabrane. Zobaczcie, to wszystko później jeszcze w domu dojrzeje. Pełno jeszcze zielonych, zobaczcie. Ale niektóre już widzę są do zerwania szybko. Połowa października. I te pomidory są na okrągło już od trzech miesięcy. I cały czas wyjadamy, a przetworów zrobiliśmy już mnóstwo. I papryka, i ogórki. Szczypior siedmiolatka, który odradza się i odradza, i odradza, i dwa, trwa i trwa jak świeżość Lenora. Wiecznie dobry. Cały czas obcinamy i cały czas jest go pod dostatkiem. Tu jest pusto na tej grządce, bo tam zimuje czosnek niedźwiedzi, który będzie wcześnie, wcześnie wiosną, początek maja. Lubimy bardzo szczypior siedmiolatkę. Tu mamy jeszcze pełno rzodkwi takiej dużej białej, którą to miksujemy jak mizerię i wyjadamy później w całości. Zobaczmy, jak to wygląda. Zabieram do domu, zaraz ją schrupię. A tu widzimy topinambur. To pierwszy raz u nas topinambur w tym roku. Nie wiem, jak mu ta lekka ziemia tu posłuży. Pewnie się dowiem, jak coś już wyciągnę. Nie wiem, czy tego nie zostawię, tych bulw do przyszłego roku, bo one mogą w glebie zimować. A pewnie w tamtym przyszłym roku, w przyszłym sezonie mm, no urosłyby jeszcze, jeszcze większe i jeszcze bardziej. No i tak, czego nie rozumiem. No jeszcze nie zakwitł, więc pewnie już nie zakwitnie.
Może mu coś tu nie służy na tym stanowisku, chociaż on nie jest wymagający bardzo. No zobaczymy. I patrzcie, tu jest rabarbar. Niby wygląda jak rabarbar. I niby wszystko ok, ale pamiętacie, jak już wspominałem, że ten rabarbar nie nadaje się już do spożycia, do jedzenia. To już jest wszystko do kompostownika, dlatego że ilość szczawianów w łodygach w tym czasie, już właściwie od lipca w rabarbarze, eliminuje go e, z naszej diety, bo zbyt wiele szkodliwych jest tu już związków. Nie wiem, czy wiedzieliście, że taki fajny rabarbar nie nadaje się już do jedzenia. Zobaczcie tu świeżość pietruszki w połowie października. Pewnie Marioleńka to wszystko wykorzysta i to pomrozimy. Część jeszcze pójdzie do koktajli, do szejków teraz, do wyciskarki, do blendera. Ale pewnie resztę wszystko będziemy musieli schować i zamrozić i mieć gotowe takie. Jest tego dosyć sporo. Także cieszymy się na pietruszkę. Kochamy pietruszkę. No i jarmuż, który wszyscy znają i wielu kocha. Nie wiem, czy robiliście chipsy z jarmużu. Jarmuż to jest doskonałe warzywo. A jest październik. Jarmuż jest długo. Jarmużowi nic się nawet w niskich temperaturach nie stanie. Także jeśli dotychczas nie uprawialiście jarmużu, to w przyszłym sezonie już pomyślmy. No i jeszcze raz poplon z gorczycy. Pewnie było już za późno, żeby sać duże motylkowe łubin czy, czy coś tam. Dlatego już poszła w tym, tą jesienią u mnie tylko gorczyca. W tamtym roku inaczej e, e, siałem poplonę wcześniej. A teraz było dużo innych spraw, więc jeszcze szybko posiałem, bo, bo nie było mnie teraz w domu dwa tygodnie, żeby po powrocie już było zielono i o dziwo po dwóch tygodniach gorczyca wygląda już tak. A to jest ten dzień, kiedy jest pogoda, więc dzisiaj wyjmuję marchewkę i pietruszkę. Wszystko to dzisiaj postaram się wyjąć i do piwniczki. Halleluja.
Jaki to fajny taki ogródek, kiedy możemy sobie wszystko uprawiać jeszcze sami. A w trakcie, jak będę wykopywał, opowiem coś więcej jeszcze o ogródku, więc bądźcie cierpliwi, proszę.
Zobaczcie to. Marchewka. Mamy tylko dwa zagony. Jak już się później po, okazało po, mm, po wydobyciu tego wszystkiego z ziemi, kiedy już to wszystko z Marioleńką przebraliśmy i posortowaliśmy według tych ładnych, udanych, e, pękniętych czy jakichś nadjedzonych przez robaki, chyba nawet trzy, cztery były takie przygnite. Okazało się, że tych marchewek mamy prawie osiemdziesiąt kilo. Czyli to jest jakiś, nie wiem, kosmos chyba. Obyśmy tego nie zmarnowali i oby to wszystko trafiło do naszej kuchni. Czy to na soki, czy na przerobienie, na surówki. No i jest tego, jest. Zaraz Wam opowiem, dlaczego to robimy. No robimy to dlatego, bo chcemy mieć w domu swoje warzywa na tyle zróżnicowane, na ile się da. No marchewki zawsze były w naszej kuchni bardzo ważne, bo, bo lubimy zupę, więc do wszystkich zup trafiają. E, lubimy soki, lubimy groszek taki e, z marchewką. No więc wszystko to gromadzimy i gromadzimy i uprawiamy. No i tego w tym roku było naprawdę dużo. Ale w ogóle dlaczego uprawiamy? Teraz jeszcze jest możliwe, że możemy to robić, ale ciekawostka jest taka, ktoś do mnie napisał niedawno z Holandii, że nie wiem, czy wiecie, ale są kraje w Europie, gdzie już w wielu rejonach nie wolno uprawiać własnych warzyw we własnym ogrodzie. Rozumiecie to? Jest e, twój teren, twój ogródek, twoje grządki, a ty nie możesz tam już uprawiać, jeśli nie jesteś rolnikiem mającym gospodarstwo rolne. To już jest jakiś w ogóle kosmos. To jest coś, co jeszcze niedawno wydawałoby się niepojęte i tak głupie, że aż e, no za głupie. Ale wiem, że już tak jest. I to mi pokazuje, że może już całkiem niedługo ktoś powie: koniec waszych ogródków, koniec uprawiania. Nie wiem, jak wtedy na to zareaguję. Pewnie się na to <laughs> nie zgodzę, bo, bo na głupie rzeczy zgadzał się nie będę. Moja Biblia uczy mnie, że to my powinniśmy o to zadbać i my powinniśmy przygotować dla siebie jedzenie. Nigdzie nie czytam, że po jedzenie powinienem iść do e, no, do marketu takiego korporacyjnego, e, bo to jest jeszcze bardziej głupie, więc nie chcę tego robić i pewnie nie będę. Dlatego uprawiamy. Dajcie się zainspirować, jeśli jeszcze nie macie własnych ogródków, własnych grządek, to jeszcze nic straconego. Teraz zima jest dobrym czasem, żeby się do tego przygotować. No i żeby pogadać z kimś z rodziny, kto ma na wsi kawałek ziemi. Może sami pewnie macie jeszcze kawałek ziemi, który nie jest teraz wykorzystywany zupełnie. No to może byłoby dobrze zdecydować w zimie, przygotować się, pod, nauczyć się czegoś w zimie w tych internetach, zobaczyć jakieś odcinki, jak ludzie to robią. Tu u mnie były nawet takie proste, jak ja przygotowywałem te zagony krok po kroku, te podwyższane, bo to jest bardzo wygodna robota. No i marchewki wyciągam, patrzcie, jakie duże, jakie fajne. No fajne, jak nie wiem. E, aż za duże. One to mają lekką ziemię, bo to była przekompostowana ziemia, to była też ta ziemia bio, o której wspominałem, z worków. Chwastów nie było w ogóle, tego się nie plewi w tych podwyższonych zagonach. To tu jest koniec trzeciego sezonu w tych grządkach i właściwie nigdy tu jeszcze nie było nic plewione. No i tak oto przechodzimy do pietruszki. Pietruszka jest no, czymś bardzo pożądanym w kuchni. No i one tu nie urosły duże, <laughs> bo mama Marioleńki wtedy no, zapomniała okularów, jak to siała, i one są wszystkie na kupie, pełno ich było tak gęsto, że nie miały miejsca się dobrze rozrosnąć. Pietruszka jest doskonałym warzywem. To wiadomo, pietruszka, seler, marchewka, cebula. Jak mamy te rzeczy, no to ugotujemy różne rzeczy. Dzisiaj nawet gdzieś słyszałem, że może być zupa gruszkowo-pietruszkowa, jakkolwiek to brzmi. Ale chyba bym skosztował takiej zupy pietruszkowo-gruszkowej. No i tych pietruszek nawyrywało się sporo. Marioleńka później jeszcze wybrała wszystkie te zielone, świeże listki. Pokroiła to wszystko, posiekała i do zamrożenia pełno jeszcze woreczków z tych listków. Niczego nie zmarnowaliśmy. Reszta dopiero już te suche takie na, do kompostownika. A tych mamy sporo. Dlatego wszystko to już wieczorem przebraliśmy na kolanach, na tej trawie w tą piękną pogodę. Ja to później wszystko pozawoziłem, pozanosiłem do piwniczki naszej nowej. No i mamy zabezpieczenie. Później jeszcze pojechałem do zaprzyjaźnionego rolnika dzisiaj po ziemniaki, e, takie tylko na oborniku, które urosły i nie były pryskane. Nie są tak e, może idealne, jak mi się tam podobają, ale pani, e, która to uprawia, kłaniam się pani Kamilo, No, mówi, że nie są takie najlepsze, nie takie jak zawsze mieli. No, było sucho w tym roku, a i jakieś różne robaki się tam do tego dostają później. No i, no i to jest później trudniejsze, bo są jakieś dziurki, jakieś tam skazy, ale nam to nie przeszkadza, my to wszystko zjemy. Kupiliśmy półtora metra, czyli sto pięćdziesiąt kilogramów. Zrobiłem w piwnicy taki, taki drewniany pojemnik na te ziemniaki, już jest pełny. Tak naprawdę wszystko już, co było do zebrania, trafiło już do piwniczki, która już właściwie jest pełna. Jeszcze trochę może zostało miejsca na słoiki, ale nie ma już właściwie miejsca na te skrzynki takie drewniane, które tam widzieliście w tych odcinkach o piwniczkach. Także dziękuję, że poświęcacie tu czas. Za chwilę pokażemy Wam, ile się tego właściwie wszystkiego dzisiaj wykopało, jak to wyglądało. No i, i dajcie się proszę zainspirować. Naprawdę zdecydujcie, nie wiem, z mężem, z żoną. Dobra, zrobimy w przyszłym roku na wiosnę kilka pierwszych naszych grządek i uprawimy kilka naszych warzyw, po które później sięgniemy do obiadu, czy to jakiś szczypior, na pewno cebula taka bezobsługowo fajnie nam wyrośnie. To nie jest żadne nic trudnego, to wiecie, jest proste, to nie jest lot w kosmos. Jeśli nawet coś zrobimy źle, to się też nic nie wydarzy, po prostu nam może mniej urośnie. No i, ale ja jestem za tymi podwyższanymi zagonami, które są bardzo wygodne do pracy. Ja później tam sobie siedziałem na takiej ławeczce, która jest pomiędzy tymi grządkami i sobie to obierałem, przebierałem. Było to bardzo wygodnie. Czyli pamiętamy, od nowego roku siejemy i sadzimy co się da, wbrew temu, co chcą z nami zrobić. Bo wiecie, mogą łatwo e, Urząd do Spraw nasion powie koniec ze sprzedażą nasion. Nasiona niedostępne, a już niektórych w sklepach brakuje. Nie wiem, w jakim kierunku to idzie, ale zobaczymy, co się dalej z tym stanie. No i teraz zobaczmy, ile tego tak naprawdę u nas urosło.
No i marchewka wykopana czternastego października. Marioleńko, uśmiechnij się do tych miłych państwa. I tak sobie tu robimy. Marchewka się udała, ale moja ulubiona teściowa tak gęsto posiała pietruszkę, że są takie malutkie. I mówi, o, bo wtedy nie wzięłam okularów. No i tych ziaren było tyle, że się pietruszka rosła całymi pęczkami po dwadzieścia. Ale my to i tak wszystko zjemy, bo Marioleńka to wszystko zagospodaruje. Fajne marchewki, Marioleńko?
Tak.
Fajne, mówi. No to dobra. To przebieramy. Duże osobno, na soki osobno, malutkie osobno yy, i tak dalej. I do piwniczki. Piękny dzień dzisiaj. Piękny, słoneczny dzień.
Po marchewkach na, i pietruszkach na te zagony trafi czosnek. W okoli, po dwudziestym. Po dwudziestym siejemy, sadzimy, przepraszam, czosnek. I pamiętajcie, jak sadzicie czosnek i jak rozrywacie główki na pojedyncze ząbki i na jakimś ząbku e, zerwała się ta łuska, to tego czosnku już nie wkładamy do ziemi. No i to tyle. No i wykopana marchewka i przebrana, nieuszkodzone i czyste pięć skrzynek do piwniczki i dwa kartoniki takie na już, na sok i do zupy, do surówki i pietruszki malutkie, reszta ziemniaczków. Także wykopki się udały. Prawda, Marioleńko?
Tak.
I tak się tu mamy dobrze.
To powiedzą, a ta Marioleńka to nic nie umie mówić, tylko ta? Proszę.
Co mi tu podbierasz?
Do domku.
Aha.
Kto dopiero tu trafił do nas, to jest pełno odcinków takich z ogrodu, gdzie pokazywałem, jak grządki przygotowywałem, te podwyższane, jak było o kompostownikach, jak było z innych spacerów po ogrodzie, kiedy wszystko jeszcze było całkiem zielone, świeże. Był odcinek o kurniku, był odcinek o szklarni, był o sadzie, o nawadnianiu kropelkowym i tam można odnaleźć te odcinki takie, z których można by coś podejrzeć. No i pamiętajcie, że ja nie mówię, jak to powinno być zrobione, tylko jak ja to zrobiłem, bo nie jestem żadnym fachowcem takim wielkim od ogrodnictwa, po prostu od, od zawsze mamy własny ogródek, ale to jest takie bardzo amatorskie działanie nasze, tylko na nasze potrzeby. No i, no i znajdziecie wszędzie pełno. U nas, u mnie tu na kanale jakieś tam rzeczy są, może ciekawe dla kogoś, kto jest początkujący. No a treści takie zaawansowane to jest pełno fajnych kanałów takich mm, u pana Jacka, czy, czy takie, które mm, no, znajdziecie. Także dziękuję, że tu byliście. Kto chce, uzna, że warto, proszę subskrybujcie ten kanał z tymi łapkami i jak to tam. No i zostańcie tu z nami. Treści będzie przybywało. Dziękuję, że poświęciliście tu dzisiaj czas. Zostańcie z nami. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.